Hańba, panowie, szlachta, hańba, wstyd i hańba! Dawno już trzeba było z tym protestanckim pomiotem porządek zrobić. Bo jakże to? Rzeczpospolita go przygarnia, schronienie daje, a on ją Szwedom we władanie chce oddać. Taki z niego syn? Jak mi Bóg miły, tego Szlichtyngowi darować niepodobna. Niepodobna, może on i sędzia, może poseł, ale dla mnie to zwykły pies i zdrajca. I pierwszy mu to w oczy wygarnę, jak sposobność przyjdzie. Tak mi Bóg dopomóż i wszyscy święci. Ot co!
4 stycznia 1597 roku urodził się Jan Jerzy Schlichting. Ten z pochodzenia Niemiec przesiedlił się na tereny ówczesnej Wielkopolski z powodu prześladowań religijnych. Od króla Władysława otrzymał pozwolenie na założenie miasta nazwanego od nazwiska fundatora Szlichtyngowa. Osiadli tam głównie luteranie. Schlichting w czasie potopu poparł Szwedów, widząc w nich obrońców polskich protestantów. Zmarł bezpotomnie, został pochowany w kościele w Szlichtyngowej. 4 stycznia 1882 roku w stolicy Wielkopolski urodził się Franciszek Krajna, wydawca i działacz społeczny, redaktor Przeglądu Kupieckiego, potem dwukrotnie prezes Towarzystwa Młodzieży Kupieckiej. Wreszcie założyciel Polskiej Agencji Reklamy, która była czołowym przedsiębiorstwem tej branży w Polsce, posiadającym liczne oddziały na terenie kraju. Dzięki jego staraniom ukazał się pierwszy polski spis gazet i czasopism Rzeczypospolitej Polskiej. 4 stycznia 1919 roku wiele się działo na frontach Powstania Wielkopolskiego. Na stację w Poniecu wjechał niemiecki pociąg pancerny z Leszna. Napastnicy jednak nie wkroczyli do miasta, gdyż dowiedzieli się, że w miasteczku znajduje się 1000 powstańców, co było dezinformacją ze strony naczelnika stacji. W efekcie zabrali tylko dwa wagony zboża. W tym samym czasie strona niemiecka rozpoczęła przygotowania do walki o Rakoniewice, a polskie patrole stwierdzały wyraźne poruszenie wśród osadników niemieckich w Głodnie i wiosce. Potem rozpoczęła się walka o Rakoniewice, w której powstańcami dowodził podporucznik Stanisław Siuda. Nagły polski kontratak ze strony Wielichowa ostatecznie udaremnił zamiary Niemców i zmusił ich do odwrotu.
4 stycznia 1919 roku Komisariat Naczelnej Rady Ludowej wydał dekret o powołaniu adwokata Wojciecha Trąmpczyńskiego na urząd naczelnego prezesa prowincji poznańskiej i prezesa rejencji w Poznaniu. Wprawdzie centralne władze niemieckie wzywały do bojkotu nowo mianowanego urzędnika, ale owe protesty na środowiskach polskich nie robiły większego wrażenia. Trąmpczyński zaś wkrótce przeniósł się do Warszawy, gdzie stanął na czele obrad Sejmu Ustawodawczego Rzeczpospolitej Polskiej. 4 stycznia 2005 roku do ogólnopolskiego obiegu wszedł znaczek pocztowy o nominale złotówki i 30 groszy, przedstawiający fronton Biblioteki Raczyńskiej oraz pomnik Hygiei w stolicy Wielkopolski.